Cześć wszystkim, to ja, Mr. Fish i dzisiaj gram Fortnite. No to dzisiaj sobie tutaj polecam. Oj, to są moje jedne z najlepszych skillów. To będą moje najlepsze akcje, czyli oglądajcie do końca, no bo to, co się tu stało, było epickie. Sobie to zmienię. Coś tam strzela. Nie, nie idę do niego, tylko na początku sobie wezmę to ammo, wolę combat SMG. Teraz idę sobie do niego. O, 17. Dalej, dalej. Tak. Mam cię. Ktoś tu idzie chyba, tak? Dobra, strzał w głowę. Nie macie. Co za kill. Okej, jeszcze tu jestem. Teraz 70 ludzi licząc mnie. 69, 68. Okej, 60, ile ludzi już umiera tu. Okej. Śmieszny gościu miał inny. No nie, nie uciekaj. Daj przeładować pompę. Jak ja to nie trafiłem, no. No chodź tu. No dalej! O, chodź tu, tak. Mam cię. Okej. Idę po ciebie, nie uciekaj. Kalkulacja teraz. Okej, zabiłem cię. Mr. Fish, oglądaj do końca. Zasubskrybuj mój kanał. Daj lajka. Okej, po prostu sobie tu polecę. Biorę tą skrzynkę. Okej, skrzyneczka. Wypiję sobie te potki. O, kurde, mikrofon spadł. Okej. Nie uciekaj. Chodź, wracaj. O, chodź tutaj, tak, tak, tak. Zaraz cię zabiję. Muhaha. O, chyba się leczy. Leczy się. Mam cię, mam cię. Let's go, gościu. Zabiłem cię. Okej, sobie teraz kolejną gierkę. Okej.
Ktoś by się pytał, na czym gram, to żebyście wiedzieli, gram na PS4. Okej. Chodź tu, no. Burza cię zje, haha. Ja nie wiem, chyba muszę tego killa. Mam cię. Venom. Co to było? O, i teraz będą moje wszystkie najlepsze akcje razem. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie, żeby zostawić lajka i subskrypcję. I kliknijcie też dzwonek. O, i napiszcie w komentarzu, która była wasza ulubiona akcja.